Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Cześć, cześć, cześć moi drodzy. Witajcie moi drodzy na udawanej paczce Bonus 7. Wszystkim, którzy biorą udział, serdecznie dziękuję. Mam tutaj was wydrukowanych, moi drodzy. To są wszyscy uczestnicy zabawy, moi drodzy. Ta osoba, która będzie miała najwięcej w zdrapce kwotowo, wygrywa zdrapki za 50 zł. Jeżeli będzie oczywiście jakiś tam remis, to zrobimy dodatkowe losowanie. Moi drodzy, 25 sztuk. Wiecie, jak wyszła moja ostatnia udawana paczka? Tam nie pamiętam, chyba było 60 czy 70 zł. No słabo, słabo. Liczę, że tutaj będą jakieś wygrane, moi drodzy. Żeby jakoś to się tutaj wszyscy emocje, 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 moi drodzy. Żeby coś tu się działo w tych zdrapkach. Dobra, no jak to w sumie, nie wiem, jak się do tego zabrać, moi drodzy, jakby się do tego zabrać. Po prostu tutaj każdy mam kogo zdrapka opisana ołówkiem, więc po prostu może o, zróbmy tak, zróbmy tak, nie wiem, zróbmy po 5 sztuk dzisiaj. Kogo wypadnie na tego B, zobaczmy, kogo my tu mamy, czy mamy 5 sztuk. Tak, mamy 5 zdrapek, moi drodzy, i dzisiaj udział biorą Alicja w krainie zakupów, Good Luck, Monika S., Niula ze Szczecina i Niula ze Szczecina, moi drodzy. No i dobrze. I mamy 5 sztuk, moi drodzy. Pierwszy odcinek udawanej paczki, moi drodzy. Trzymajcie kciuki za wygrane, trzymajcie, moi drodzy. No i trzymajcie za uczestników, moi drodzy. Ja za was trzymam kciuki. Zobaczymy, kto tu uda się komuś dobre jakieś kwoty wydrapać. Co tu uda nam się wygrać, moi drodzy, w tych zdrapkach. Na pierwszy rzut idzie Alicja w krainie zakupów. Serdeczne pozdrowienia, Alicja, dla Ciebie przesyłam. No dobrze, no to trzymam kciuki i żeby coś tu było, moi drodzy, żeby coś tu było. Dobra, aż normalnie boję tej udawanej paczki, moi drodzy, co to będzie, kurczę, co to będzie? Mamy plecak, a szukamy siódemki bądź pliku pieniędzy. I mamy narty, balsam, palma, kwiat, zegar, klip z kasy, podkowa, piłka. No, oczywiście, żebyście coś widzieli, co ja tutaj drapię. Dobrze, dobrze. I biedronka, wiśnie, chmury, Diamenty, cytryna, piłka, gwiazda, awokado, moi drodzy, ostatnie dwie szanse i mamy tutaj rower i koronę. No niestety, niestety, co zrobić? Tutaj przy Alicji zapisujemy sobie 0. No dobrze. Kolejna zdrapka to Good Luck, moi drodzy. Justynka z kanału Good Luck. I drapiemy, moi drodzy, szukamy tutaj siódemek, siódemek, najlepiej całą zdrapkę. Serdeczne pozdrowienia dla Ciebie, Justynko. I mamy tutaj karta, mamy diament, kwiat, gwiazda, słońce, cytryna, awokado, chmury, ananas. Przesuwamy się, przesuwamy się, moi drodzy. I mamy perła, arbuz, balsam, rower, podkowa, kawa musi być, jasne, biedronka, piłka, korona, wiśnie i klips kasy. No niestety, niestety, przy czwóreczce Good Luck zapisujemy tutaj 0, czwórka Good Luck 0, ale jeszcze Justynka ma 12. No dobrze, dobrze, ale to kiedy indziej, kiedy indziej, nie dzisiaj. Kolejna zdrapka to Monika S. Serdecznie Cię pozdrawiam, Monika. I drapiemy, trzymam kciuki, moi drodzy, trzymajcie kciuki, żeby coś tu się zadziało, moi drodzy. Już trzecia zdrapka dzisiaj i co? I nic, moi drodzy, i nic. Ale wiecie, no tak może być, że to może być kompletne zero. Na tym polega udawana paczka. Możemy mieć każdą zdrapkę wygraną, ale możemy mieć też każdą zdrapkę przegraną. Dobra, szukamy, szukamy, moi drodzy. Perła, plecak, podkowa, kwiat. Lecimy, lecimy z tym. Mamy narty, diamenty, karta, cytryna, balsam, palma i ostatnia to awokado. Czyli zaznaczamy Monika S dziesiątka, tutaj niestety też 0. Dobrze, moi drodzy, dobrze. Kolejna zdrapka to Niula ze Szczecina z numerem 16. Dziękuję ślicznie, Aniu, pozdrawiam Cię i wysyłam Ci pozdrowienia i drapiemy. Trzymajcie kciuki, moi drodzy. Mamy podkowę, mamy piłkę, mamy kwiata, mamy diamenty, cytryna, karta, słońce, perła, biedronka, ananas, palma, korona, dobrze, dobrze, narty, awokado, rower, chmury, kawa musi być, gwiazda, arbuz i plik. Plik, mamy plik. Brawo, Aniu, brawo. Ja już tutaj za długopis się łapałem, ale najpierw zdrapmy, zobaczmy, ile tutaj mamy, moi drodzy. A mamy tutaj 10 zł, 10 zł. No super, tu przynajmniej jest jakaś wygrana. I kolejna zdrapka, dobrze, tutaj zapiszmy sobie przy 16 Niula 10 zł. Brawo, brawo. I ostatnia zdrapka też będzie Ani z numerem tym razem 24 i drapiemy, moi drodzy, drapiemy, szukamy tu siódemek. Siódemek, tam plik, co tam plik? Tam plik to tylko zwrot ewentualnie. Nas interesuje duża kasa, moi drodzy. Awokado, rower, piłka, kwiat. Przesuwamy się, przesuwamy. I mamy tutaj koronę, perła, narty, zegar, słoneczko wyszło, cytryna, podkowa, wiśnie, ananas, słońce, diamenty, arbuz i palma. No niestety 24 Niula ze Szczecina. Przy pierwszej ci tu postawimy, Aniu, 0. No dobrze, to podsumowanie dzisiejszego odcinka, moi drodzy. 4 zdrapki przegrały, 4 zdrapki przegrały, ale mamy tutaj jedną wygraną Ani zdrapkę z numerem 16, 10 zł w dzisiejszym odcinku udało nam się odzyskać, ale moi drodzy, skoro że biorą udział w zabawie też kanały, to serdecznie teraz krótko Wam przedstawię.
Alicja w krainie zakupów. Na dole macie tutaj link do kanału Alicji. Magda również drapie zdrapki, <laughs> jakby ktoś nie wiedział, ale z naszej enklawy zdrapkowej chyba wszyscy o tym wiedzą, moi drodzy. Serdecznie zapraszam Was na kanał Alicji. Link do tego kanału macie w opisie pod tym filmem. Bądź teraz się Wam tu wyświetli, jak mi się uda to zrobić, ale niekoniecznie może mi się to udać. Dobrze, dobrze, moi drodzy. Kolejny, moi drodzy, to kanał Niula ze Szczecina, moi drodzy. Tak, kto nie zna Ani? Chyba wszyscy znamy Anię, naszą koleżankę zdrapkowiczkę, moi drodzy. Link do jej kanału macie tutaj pod tym filmem. Serdecznie Was zapraszam wszystkich do Ani na kanał. Zostawcie serduszka, łapki w górę, moi drodzy, bo jak na razie Ania prowadzi w tej całej zabawie zdrapkowej, moi drodzy. Tu też jest Ania. Monika jeszcze nie ma niestety kanału, ale Good Luck, moi drodzy, Good Luck, tak, Justyna z kanału Good Luck. Jej kanał również macie podlinkowany pod tym filmem, moi drodzy. Serdecznie Was zapraszam. No Justynka ostatnio nic nie dawała, ale no kto wie, no może za jakiś czas znowu zacznie nagrywać. A kanał, powiem Wam, pierwsza klasa, więc serdecznie Was zapraszam na ten kanał, moi drodzy. Jak przecież możemy tam wejść w ostatni film i zostawić serduszka i zapytać, kiedy Justyna wracasz, <laughs> kiedy wracasz. No dobrze, moi drodzy, to dziękuję za ten pierwszy odcinek udawanej paczki bonus 7, moi drodzy. Na razie mamy 10 zł, nie mamy odcinka na zero, no to coś jest, coś się dzieje. Może będzie lepiej, trzymajmy kciuki, moi drodzy. To do następnego odcinka. Dzięki, cześć!
Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.